Cześć, z tej strony Edek. Witam Was na kanale firmy Aplauz. Dziś omówimy akcesoria do mikrofonów studyjnych, które naszym zdaniem są pozycją must have w Waszym arsenale. Zapraszam. Mikrofony studyjne to zazwyczaj pojemnościowe wielkomembranowe konstrukcje, które są dość wrażliwe nie tylko na wokal i dźwięki mowy, ale też zewnętrzne czynniki mechaniczne. Jeśli chodzi o to pierwsze zagadnienie, to mam tu na myśli tak zwane dźwięki wybuchowe, które czasami pojawiają się, gdy pewne spółgłoski mowy, tak zwane spółgłoski zwarte-wybuchowe, takie jak P lub B, uderzają w kapsułę mikrofonu. Niekorzystny efekt takiego zdarzenia oczywiście usłyszymy na nagraniu. Jak więc się przed tym uchronić? Musimy stworzyć przed kapsułą barierę chroniącą przed takimi dźwiękami. Mamy do dyspozycji filtry pop i osłony przeciwwietrzne, które często są używane niezgodnie z przeznaczeniem. Osłona przeciwwietrzna to taka nakładka wykonana z pianki, którą zakłada się na grill mikrofonu. Głównym celem osłony przeciwwietrznej, jak można się domyślić, jest ochrona kapsuły przed podmuchami wiatru. Takie piankowe osłony przeciwwietrzne są zatem przeznaczone głównie do użytku na otwartym powietrzu i do nagrywania w terenie. Ale czasami osłony przeciwwietrzne są również używane jako ochrona przed dźwiękami wybuchowymi. Językoznawcy nazywają takie dźwięki mowy wybuchowymi, ponieważ tworzymy je, uwalniając mały podmuch powietrza. A gdy ten podmuch uderzy w membranę, brzmi to jak eksplozja. Dźwięki wybuchowe mogą zepsuć nagranie, ponieważ często nie da się ich naprawić w miksie. Jeśli jest to bardzo delikatny dźwięk, można użyć filtra dolnoprzepustowego, aby był mniej słyszalny. Ale przy cięższych wybuchach cały sygnał będzie zniekształcony i już nic z tym nie zrobimy. A więc osłony przeciwwietrzne wyglądają, jakby miały być dobrym środkiem ochronnym. Ale zazwyczaj tak nie jest, ponieważ zostały zaprojektowane w zupełnie innym celu. Właściwym podejściem będzie używanie pop filtrów. Zazwyczaj składają się z pierścienia trzymającego dwie warstwy cienkiej tkaniny. W latach 70. i na początku lat 80. wiele studiów robiło je, rozciągając nylonowe pończochy na pętli z drutu. Dzisiaj nie ma już potrzeby takiego majsterkowania, ponieważ profesjonalne rozwiązania są normalnie dostępne w sprzedaży. Nie są też strasznie drogie. Istnieją także filtry pop wykonane z metalowej siatki lub perforowanego metalu. Które rozwiązanie jest lepsze, to już kwestia dyskusyjna. Filtry pop są znacznie skuteczniejsze niż osłony przeciwwietrzne, również ze względu na to, że osłony przeciwwietrzne w pewnym stopniu tłumią również wysokie tony. Pop filtry wpływają na dźwięk w znacznie mniejszym stopniu. Aby uzyskać optymalne rezultaty podczas pracy z pop filtrem, trzeba go zamontować w odległości co najmniej 10 cm od mikrofonu. Dobrym pomysłem jest również ustawienie filtru pod niewielkim kątem, dzięki czemu unikniecie odbić dźwięku pojawiających się między kapsułą a filtrem. Te odbicia mogą doprowadzić do efektu filtrowania grzebieniowego, który sprawia, że dźwięk wydaje się sztuczny, zwłaszcza sybilanty. Z reguły duże pop filtry brzmią bardziej przejrzyście niż małe. Dzieje się tak, ponieważ pierścień, który trzyma tkaninę, może również wprowadzać odbicia dźwięku. Im większy filtr, tym dalej jest pierścień od kapsuły mikrofonu. Jeszcze jedną zaletą używania pop filtrów jest to, że chronią kapsułę mikrofonu przed śliną. Są oczywiście wokaliści, którzy nie lubią śpiewać przez kilka warstw rajstop. Nagranie wokalu bez pop filtrów jest jak najbardziej możliwe, ale wymaga dobrej techniki mikrofonowania i śpiewania. Jedną z rzeczy, które można zrobić, jest ustawienie mikrofonu górą w dół, mniej więcej na wysokości oczu i skierowanie go w stronę ust wokalisty. Wymaga to wysokiego i solidnego statywu mikrofonowego. Natomiast wokalista musi uważać, aby nie śpiewać P i B bezpośrednio do mikrofonu. Może jednak nie być to łatwym zadaniem podczas nagrywania. Podsumowując, pop filtry są znacznie skuteczniejszym środkiem przeciwko nieprzyjemnym dźwiękom wybuchowym niż piankowe osłony przeciwwietrzne. Doświadczeni wokaliści z dobrą techniką mikrofonową mogą nie potrzebować żadnych środków ochrony, aczkolwiek używanie pop filtrów znacznie ułatwia życie. Wokaliści mogą w pełni skupić się na swoim występie, a inżynier dźwięku może skupić się na uzyskiwaniu świetnego brzmienia i optymalnych poziomów. Także polecamy każdemu wyposażyć się w taki filtr, jeśli planujecie nagrania z użyciem mikrofonu pojemnościowego. I na tym kończymy dzisiejszy odcinek. Jeśli materiał Wam się spodobał, to będę wdzięczny za kciuk w górę i suba. Dziękuję za Waszą uwagę i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!